Ta Sonia, zaraz się spóźnimy. Idzie z... O! Cześć dziewczyny, przepraszam was za spóźnienie, ale niestety nie mogę teraz z wami iść, bo idę na spacer z moim poznanym kolegą. <laughs> Witajcie, jestem sekretariat, a wy? Malina. Selena, to jest Penelopa. Tak, zgadza się. Przepraszam was, ale no, zaraz się spóźnimy i chcielibyśmy już iść. Dobra, idź. Uuu, czyżby Sonia sobie kogoś znalazła? Nie wiem, ale mówiła, że to tylko kolega nowy poznany, ale pasują do siebie, nie? No. <laughs> Chyba mam plan. Jaki, Penelopa? Spikniemy ich ze sobą, co ty na to? Tak, dobry pomysł. Ale problem taki, że się nie znamy na randkach i nie wiem, jak to wszystko zorganizować. A Szafir ci jakoś zaprosił na randkę i wiesz pewnie. Ale to on wszystko organizował, nie ja. Dobra, dobra, to nie wiem co i jak. Chyba że pójdziemy do Meduzy, do mojej cioci. Zaraz, Meduza to twoja ciocia? Tak. Jak? A co? Dobra, zresztą, to ona się zna na takich rzeczach? No ba! Jak ja byłam jeszcze mała, to ona raz mnie śledziła ze swoją, że tak powiem, wspólnicą, czyli Primą, i one nas śledziły, jak z Szafirem ja byłam mała i one myślały, że ja i Szafir byliśmy razem. A, czyli to taka agencja miłosna, tak? Coś w tym rodzaju, ale nie wiem, czy jeszcze moja ciocia się tym zajmuje. Dobra, idziemy. Cześć, ciocia! Och, Selen, jak ja cię dawno nie widziałam. Aleś urosła, podobno też jesteś szafirem. <laughs> Tak, ale to nie po to przyszłyśmy. Mamy do ciebie taką pewną sprawę. Mam pytanie, czy się nadal zajmujesz sprawami miłosnymi? No oczywiście! To dobrze się składa, bo mamy do pani taką <laughs> prośbę. No mówcie. Nasza koleżanka Sonia, to ona... Widziałyśmy ją z takim jednym ogierem, nazywa się Sekretariat. I wydaje nam się, że on próbuje ją poderwać lub ona go. Nie wiem, natomiast chcemy, żeby była ona z nim, bo idealnie do siebie pasują. Cóż, i co ja mam z tym związku poradzić? No, czy mogłabyś nam, ciociu, pomóc zorganizować taką ukrytą randkę, żeby oni o tym nie wiedzieli i potem byśmy ich tak zaprowadzili i potem by była randka.
Cóż, niech będzie, ale dobra, zacznijmy od tego. Co Sonia lubi najbardziej, bo muszę wiedzieć. Najbardziej to kwiaty. Jakiego koloru? Tutaj niestety nie wiemy. Jedynie Well o tym wie, bo ona <laughs> najbardziej z Sonią się kłóci i one tam często gadają ze sobą. Natomiast Well szykuje się na zawody i nie ma czasu nam teraz, że tak powiem, pomóc. A, rozumiem. To w takim razie zapytam, jakiego koloru jest Well? Boże, Sonia, przepraszam was. A nie, nic się nie stało. Sonia jest koloru taki ciemny brąz, coś tak w tym stylu. Ach, no to rozumiem. To w takim razie przygotujemy, muszę wziąć żółte kwiaty i różowe. No i najpierw pójdziemy po kwiaty i potem tutaj przyjdziemy. Okej, to chodźmy. Ach, jak ja tu dawno nie byłam. No, <laughs> dobra. Cześć, Volta. Ciociu, to jest Tina, nie Volta. Ojej, przepraszam, starzeję się już. O, Tina, przepraszam cię. Ej, ci się nie zdarza. Czasami się tak zdarza, że pomylę moje imię. Ciężko zapamiętać. W czym mogę pomóc? Otóż potrzebujemy sporo kwiatów żółtych i różowych, bo organizujemy rendezvous. O, widzę, <laughs> Meduza, że nie wyszłaś z sprawy, że tak to ujmę. Tak, dobra. Możemy wybrać kwiaty? Tak, jasne, czyli różowe i żółte, tak? Tak. Dobra, to idźcie poszukać. Sporo tego jest. To co mamy wybrać? Te są ładne, to weźmy te. Z 10 może. Tak, dobry pomysł i jeszcze tutaj te żółte. Dobra, to ja idę do Tiny. Tina, okej, już wiemy co i jak. Szybko wybrałyście. No, za dużo tu kwiatu, dobra. Poproszę tutaj te żółte, no tak z 5 i 10 różowych tych tutaj. Okej, jasne, załatwię wam to, zaraz przywiozę. Dzięki. Wszystko gotowe. Dobra, idą. Sonia, patrzaj. Hmm? A po co ja mam tutaj stać, takie moje pytanie? Stoi. Mam tam iść? Po co? Bo musimy coś zrobić. Okej. Sonia, o co tu chodzi? Nie wiem właśnie. A teraz życzymy wam miłej randki. Randki? No co? Sekretariat. Powiem ci tak, wy do siebie pasujecie. I nie dość, że ty tak robisz, to powinieneś zorganizować dla siebie jakąś fajną randkę i będziecie razem. I będzie cudnie. Wszystko fajnie, tylko że my już jesteśmy <laughs> razem od dawna. To po co nam randka? Co? Co? Wszystkie starania znowu na marne. No ja nie mogę, no. Nie powiedziałam wam.
A, co gratulacje, hehe. Ten tak. <laughs> Nie gniewajcie się. Ale dobra, tak czy siak dziękujemy. <laughs> Dobra, zresztą zrobicie sobie jakiś tam romantyczny wieczór i dobra. Ja już muszę iść, dziewczynki. Do widzenia, a wam życzę miłej randki, czy tam wieczora, już nie wiem sama już. Dobra, pa. Tak, coś nie pykło, no ale dobra. My już idziemy. Miłej randki, Sonia. Chyba już drugiej randki. Tak, dzięki. Dobra, to my idziemy.